Białka Tatrzańska to doskonałe miejsce wypadowe. Po jednej stronie rzeki Spisz, po drugiej Podhale. Tym razem ruszam stąd do Bukowiny, jadąc głębiej na Podhale, aby dowiedzieć się więcej o podhalańskiej kulturze i spotkać się z człowiekiem, o którym słyszałem już w Białce, że to prawdziwy pasjonat i wulkan góralskiej energii. Padło hasło, że to jest kamizelka, to wcale kamizelka nie jest. To co ty masz na sobie?
No nie jest, no. No jest serdok, jest kłabuk, kapelusz, tak jest, opasek, portki albo nogawice, kierpce, te nasze góralskie łobuciny i różne spinka.
Serdok to jest. Portki? No i te spinki to robicie sami tak naprawdę.
Takie.
Mówisz, że
No, Bukowina Tatrzańska jest nazywana to jest miejscowością artystów. I rzeczywiście jakbyś tu tak od chałupy do chałupy przeszedł, to w jednej robią właśnie pasy, spinki, czyli metaloplastykę, tak jak u mnie w domu mój tata, mój syn. Ale tu rzeźbią, tam robią meblarstwo, tu malują na szkle, tu haftują. Także dużo rzeczy tu Podhalanie umią.
sami artyści.
Sami artyści i celadniki niezłe.
Wy macie też ten wątek w ogóle ginących zawodów.
No, w ramach Bukowiańskiego Centrum Kultury Dom Ludowy powołana została Szkoła Ginących Zawodów, Szkoła Folkloru i Sztuki Ludowej. I tu można się nauczyć tańczyć, śpiewać, grać na instrumentach pasterskich po góralsku, ale mamy właśnie sekcje plastyczne, czyli malarstwo na szkle, snycerkę, rzeźbę, metaloplastykę właśnie, pracę w skórze, czasami i ceramikę, bibułkarstwo, czyli robienie kwiateczków i cudów właśnie z bibuły.
O. Robicie tutaj warsztaty, robicie tańce, robicie śpiewy, można przyjechać, spróbować nawet się czegoś samemu nauczyć, ale jest też coś takiego, co musisz mi powiedzieć trochę więcej na ten temat. Sabałowe bajania. Co to jest i skąd to się wzięło?
Jest to festiwal folkloru polskiego. Na scenie tu w Domu Ludowym właśnie stają najlepsi, tak jest, gawędziarze, instrumentaliści, śpiewacy, druzbowie weselni, mowa starosty weselnego stąd płynie.
Tutaj między innymi.
Grand Prix naszego festiwalu Sabałowych Bajań jest bukowiański Buk. No i potem są złote, srebrne i brązowe spinki góralskie. Jedna perełka to sam Dom Ludowy, jego architektura i potęga tego obiektu, ale druga perełka, czy perła, to właśnie ten widok, te Tatry.
O, o.
Majestat gór, ołtarz gór. Przed nami widzisz Tatry Bielskie, najstarsze pasmo Tatr.
Hawrań, Murań, Nowy, w mgle, w chmurach mamy tam lodowy przepiękny, który się sował baranie rogi, smoce.
No, muszę ci powiedzieć, że nie jeden prezes jakiejś największej korporacji mógłby ci pozazdrościć widoku, chociażby miał nawet na 150 piętrze gdzieś w jakimś metalowo-szklanym budynku. Wy macie tu taką różnorodność, trochę jak na tym Kaukazie, że każda wieś inaczej, inny strój, ten ma coś innego, inaczej trochę mówią, czyli tu jakby cały czas ta różnorodność jest obecna w ogóle.
No jak tam wyjedziesz już za Myślenice, staniesz tam na wtorej górze i popatrzysz, to taki niewielki skrawek polskiej ziemi, prawda, gdzieś od Babiej Góry po Pieniny, a takie bogactwo stroju, gwar, muzyki, kultury tworzyła i każdy tak jest po swojemu.
I każdy po swojemu chce robić.
A jak przyjdzie co do czego, to razem zamuzykujemy na bajaniach sabaowych, kultura łączy, bez dwóch zdań.
Potrafią się dogadać. No i czyli muzyka łączy ludzi, kultura łączy ludzi. Piękna sprawa. To ja sobie trochę jeszcze chwilę popatrzę w ten piękny widoczek.
No.
Jak jestem w takim miejscu, to zawsze jakoś trafia do mnie jeszcze bardziej historia. Wyobrażam sobie tę końcówkę XIX wieku. To miejsce zaczyna się robić popularne. Tutaj w Tatrach pojawiają się kurorty, przyjeżdżają turyści pierwsi. Jest w tym wszystkim polski artysta Stanisław Witkiewicz, który ma wizję, ma jakiś prymat robienia czegoś, nie ma kasy, ale udaje mu się namówić polskiego hrabiego, namawia go do tego, żeby postawić piękną willę. Willa Koliba, dzisiaj to jest Muzeum Stylu Zakopiańskiego, staje się pierwszą taką willą, którą Witkiewicz projektuje i buduje tutaj w Zakopanem. I ta willa staje się symbolem przeniknięcia tej lokalnej podhalańskiej architektury do takiego narodowego polskiego stylu. Ja sobie tylko życzę i chciałbym jak najwięcej takich miejsc oglądać w Polsce, bo no nie ukrywam, że jak się w ogóle jedzie do Zakopanego tą Zakopianką i ogląda się tą wszechobecną szyldozę, tysiące jakichś komunikatów, to jak przyjeżdżam w takie miejsce, to jestem dumny z mojego kraju i cieszę się z tego, że coś tak pięknego mogło tutaj powstać. Można się tym do dzisiaj chwalić, chociaż stoi to już tutaj od ponad 100 lat.
Kościół w Dębnie to perełka na szlaku małopolskiej architektury drewnianej. Zbudowany bez gwoździa, cudem przetrwał budowę zapory czorsztyńskiej, podczas której teren, na którym stoi, miał zostać zupełnie zalany. We wnętrzach kościoła kręcono m.in. ślub Janosika. Kościół znajduje się prawie przy samym szlaku rowerowym Velo Dunajec, Velo Czorsztyn, więc warto zjechać tę odrobinę z trasy i zajrzeć do środka. Znalazłem tam sztandar podarowany przez Jana III Sobieskiego, kiedy wracał tędy spod Wiednia, cymbałki z XV wieku, jest ich podobno tylko 5 takich na świecie, a ściany i sufit pomalowano farbą z krwi zwierzęcej. Przyznam, że trochę mnie zmroziła ta informacja, no ale cóż, takie to były kiedyś czasy. Goszcząc w apartamentach Sun and Snow, wpadam do ich nowej restauracji. Umówiłem się tam z Szymonem, szefem kuchni, który obiecał, że pokaże mi trochę różnorodności i własnych pomysłów, między innymi na dania wege. Jest ze mną Szymon, szef kuchni. Cześć Szymon.
Dzień dobry, cześć, cześć.
Pęd sosny, zerwany gdzieś tu blisko.
Za oknem dosłownie, w naszym ogródku.
No, jakbyś powiedział, jakby co z tym pędem sosny będzie się działo u was, bo to będzie miało związek z restauracją.
Dokładnie, mamy taką nazwę ogólnie Sosna, jest to nasza nazwa restauracji. Sosnę będziemy używać ogólnie do naparów w herbatach, do marynowania mięs, do różnych deserów, do nalewek.
Ja w ogóle powiem Ci, że nawet dzisiaj o tym też myślałem. Ja często mi się zdarza, że jak idę przez las, to gdzieś sobie zerwę parę takich igiełek, powrzucam sobie do gorącej wody, którą gotuję, to fajnie smakuje, trochę jak herbata. I też czytałem, że to babcie w ogóle polecały, że z takich pędów sosny można robić dobre napary, które wpływają na odporność. Nie tylko kuchnia mięsna, bo będzie też dziczyzna, z której pewnie będziecie chcieli słynąć, ale będą też rzeczy wegetariańskie i wegańskie.
Dokładnie, będzie dziczyzna, będą... Dokładnie.
Czyli tutaj kładziemy teraz sobie kaszankę na talerzu.
Kaszankę. Kaszanka jest ogólnie z soczewicą.
Masz jakąś inwencję tutaj, rozumiem, że to musi się jakoś...
No, to tak na szybko ogólnie.
Ale to liczysz na przykład, że nie wiem, 3 cm od rantu talerzu?
<laughs> No jeszcze takiej perfekcji nie ma, więc...
Nie, tak jak... Dobra, jak oko tam poprowadzi.
Gruszka jest karmelizowana na ksylitolu.
Gruszka.
Jest to cukier z brzozy.
Okej, zdrowy cukier.
Jest jeszcze do tego mus z kalarepy. Do tego położymy kolendrę świeżą. Mikrozioła, listki kolendry.
Aha. W ogóle zaobserwowałem, że Szymon ma taki fajny tip, słuchajcie, jak kroicie coś na dużej desce, no nie chcę tutaj uchodzić za jakiegoś specjalistę do gotowania, ale wkłada sobie taką mokrą szmatkę pod tą deskę, okazuje się, że ona się po prostu nie ślizga. Ja to w ogóle mam tak, że jak coś sam przygotowuję, to...
To nie smakuje.
Nie, wiesz co, smakuje, tylko ja się najadam w trakcie. Zawsze coś podjem i już nie jestem głodny później. Jak ktoś mi zrobi, to zjadam zawsze więcej niż jak zrobię sam. Też tak masz?
No to zależy od dnia.
Jest to czosnek niedźwiedzi, kiszony przez nas.
O, poczułem moc niedźwiedzia tutaj. Lody z czosnku?
Dokładnie.
No dobra, no jak to smakuje? Tak jak to?
Dokładnie.
A to jest bardziej sorbet, czy na zredukowanej maślance?
Znaczy można powiedzieć, że to jest sorbet ogólnie. <laughs> Można powiedzieć, że jest to sorbet. Jest to bez śmietany.
To jest w ogóle ciekawa koncepcja deseru, muszę ci powiedzieć. Ja bym w ogóle pomyślał, że to są banany,
<laughs> Czekolady brak, naleśnika.
a to jest jakaś taka, wiesz, czekolada z miętą. Więc jak się narobiło, to trzeba teraz to zjeść. Te lody z czosnku naprawdę dobrze smakują. To się trochę w głowie nie mieści. Ale naprawdę ten Szymon to ma inwencję, trzeba przyznać.